Cześć. Niedawno byłam na konferencji, gdzie padło pytanie, czy warto inwestować w Albanii. Kolejne pytania, jakie nam bardzo często zadają osoby, które gdzieś tam są w pobliżu naszych działalności i zadają nam często na Facebooku, na webinarach. Często dostaję maile na moją skrzynkę podcastową. To jest kolejne pytanie od osób, które mieszkają na przykład w Wielkiej Brytanii, no ale są Polakami, albo mieszkają w jakimś innym kraju, bo tu i teraz zarabiają, tam w tym kraju żyją i funkcjonują, ale no, są Polakami i chcieliby zacząć inwestować w nieruchomości i się zastanawiają, Wielka Brytania, czy może jednak miejsce, w którym mieszkam. Ja tutaj w miejscu, w którym jestem, chciałam Wam taką może metaforę pokazać. To jest miejsce położone dosłownie 10 minut od mojego domu. Nie byłam tutaj naprawdę z dobre 8 miesięcy, bo pół roku temu złamałam nogę i przestałam chodzić. I całe wakacje byłam poza tak naprawdę Trójmiastem i stwierdziłam, że wczoraj, że się po prostu przejdę, zobaczę, co słychać na osiedlu. No i się okazuje, że po prostu miasto zrobiło takie piękne miejsce, gdzie tutaj, nie wiem czy widzicie, ale to jest taka wiata ze stołem, ścieżki, alejki. Tu za mną już jest Trójmiejski Park Krajobrazowy, tam jest tablica informacyjna o różnych okazach, jakie możesz w tym lesie znaleźć. I dlaczego to Wam pokazuję? Bo trochę to jest tak z tym pytaniem, gdzie inwestować, że bardzo często myślimy o miejscach bardzo odległych, a tymczasem nie znamy swojego własnego rynku. Tak jak ja <laughs> się okazało, nie znałam swojego własnego osiedla, bo nawet nie wiem, kiedy to postawili. Bo ostatnim razem, jak tu byłam, to tu był po prostu syf, tacy kloszardzi sobie tutaj urządzali schadki, było pełno pustych butelek i w ogóle generalnie był totalny syf. I tak samo jest właśnie z tym pytaniem, gdzie inwestować, czy może w jakiejś egzotycznej Albanii, a może inwestować gdzieś, nie wiem, w Tajlandii. Ostatnio Kambodża jest w ogóle też modna. I to wszystko jest super, tylko dlaczego nie rozejrzysz się na rynku, na którym obecnie funkcjonujesz? Dlaczego nie zaczniesz od miejsca, które jest Ci bliskie? Jeżeli jesteś na początku swojej drogi inwestorskiej i dopiero chcesz zacząć, to nie szukaj takich błyszczących miejsc, bo bardzo często te inwestycje błyszczące gdzieś na odległość być może są i dobre, ale trochę to jest na zasadzie takiej, jak sroka kolekcjonuje błyszczące papierki. Chcesz po prostu chwycić, bo wydaje Ci się, że za miedzą jest po prostu lepsza sytuacja, bo tam na pewno będzie lepsza inwestycja. A się okazuje, że w miejscu, w którym jesteś, możesz zrobić naprawdę niesamowite inwestycje i one będą zdecydowanie bardziej bezpieczne, bo po prostu będziesz mieć nad nimi kontrolę i to nie będzie model taki jak, wiecie, jak się idzie do funduszu inwestycyjnego, gdzie wpłacasz kasę i po prostu liczysz, że ktoś ci zarobi pieniądze, Tylko jak tu, na rynku lokalnym swoim, zaczniesz działać, zaczniesz inwestować i zaczniesz zarabiać tu pieniądze, to Ty faktycznie będziesz trzymać te swoje finanse i te swoje inwestycje w garści i to Ty będziesz o nich kontrolować. Jak zainwestujesz gdzieś hen daleko, nawet jeżeli jesteś Polakiem, ale mieszkasz na przykład w Wielkiej Brytanii, a zainwestujesz w Polsce, w której bywasz raz do roku, to naprawdę okaże się, że to jest niedopilnowane, że być może to był jednak nie do końca trafny wybór, bo nie jesteś już na rynku, już nie macie tutaj na bieżąco, posłuchałeś się do rad osób, które nie bardzo wiedzą za wiele na temat inwestowania. Nawet jeżeli to jest pośrednik, który Ci coś zaproponował, to może się okazać, że ten pośrednik po prostu jest super pośrednikiem, <laughs> ale o inwestowaniu nie ma żadnego pojęcia. Dlatego my z Martą Smith zawsze zachęcamy do tego, zacznij działać lokalnie. Te takie bardziej odległe inwestycje, bardziej egzotyczne, zostaw sobie na moment, w którym będziesz mieć już zbudowane silne portfolio. Przede wszystkim będziesz mieć doświadczenie w tych inwestycjach i wtedy przenoś swój kapitał gdzieś w inne miejsca. Natomiast dopóki się uczysz, dopóki startujesz, dopóki to jest Twoja pierwsza inwestycja, naprawdę rekomendujemy zacząć od własnego podwórka, dobrze się rozejrzeć, bo może właśnie takie piękne miejsca, ja się tutaj odwrócę, zobaczcie, tam był las, nie wiem, czy to widać, kurczę, słońce, ale widzicie, tu są bloki tam z tyłu. A może właśnie w takich pięknych miejscach w Twoim mieście, na Twoim lokalnym rynku jesteś w stanie kupić mieszkanie, które będzie naprawdę trafioną inwestycją. I jeżeli mieszkasz gdzieś za granicą i tak naprawdę Twoje życie jest związane z tamtym miejscem, zarabiasz pieniądze w tamtej walucie, naprawdę zastanów się, czy nie warto rozejrzeć się i nie zacząć inwestować właśnie tam, gdzie zarabiasz, gdzie obecnie żyjesz, bo poruszasz się po tym rynku, jesteś w stanie nad tym trzymać pieczę. Dlatego też stwierdziłyśmy z Martą, że zrobimy warsztaty, które tak jakby nazwałyśmy je Brytyjska strona inwestowania. Nasza grupa się nazywa Kobieca strona inwestowania, a to będzie Brytyjska strona inwestowania. I ta brytyjska strona inwestowania ma dotyczyć osób, które właśnie mieszkają w Wielkiej Brytanii i chcieliby tam rozpocząć swoją przygodę z nieruchomościami, ale nie wiedzą jak. Dobrze wiecie, że Marta Smith i tak naprawdę jej mąż Lloyd, który również będzie na tych warsztatach, mają świetne doświadczenie. To już jest nawet nie kilkadziesiąt, tam już chyba w setkach idzie transakcji na tamtym rynku. Ja ze swojej strony dodam trochę swojej wiedzy takiej od strony zarządzania i koordynowania projektu i takiego procesowego myślenia inwestycyjnego.
I jakoś to wszystko zlepimy w naprawdę mega intensywny, bardzo kreatywny warsztat i generalnie jestem przekonana, że jeżeli weźmiesz udział w naszym warsztacie, to najzwyczajniej w świecie wyjdziesz z gotowym planem na inwestowanie właśnie tam, gdzie mieszkasz, tu i teraz, w Wielkiej Brytanii. Bo pamiętaj, że jeżeli tam zaczniesz inwestować, to nawet jeżeli kiedyś zadecydujesz wrócić do Polski, to naprawdę kilka domów w Wielkiej Brytanii to nie jeden chciałby mieć taki problem. Zawsze można je spieniężyć, zawsze można z nimi coś zrobić. Także gorąco zachęcamy do inwestowania w miejscu, w którym obecnie przebywasz. I cóż mogę dodać? Jeżeli jesteś w UK i chcesz do nas dołączyć na warsztaty, to koniecznie kliknij w link, który gdzieś tutaj zaraz zamieszczę.